Siemano widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku CSGO Skinsa. Dzisiaj pula 4200, wczoraj troszeczkę na streamie podgoniliśmy. Oczywiście przypominam o kodzie DARKO, z kodem DARKO macie plus 10% do każdego doładowania, 2 zł 10 groszy na start dla nowych, natychmiastowe doładowania skinami i prezent do każdego doładowania skinami. To już chyba wiecie. Oprócz tego są moje rozdanka, <clears throat> 10 na 10 rozdanek zapakowanych, między innymi glovesy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kos w tym momencie, więc jest tego sporo. Tak naprawdę 7 takich premium skinków. Do tego dorzuciłem oczywiście jakiś rewolwerek, jakiś uspik, żeby coś tam było. Ale my lecimy już do odcinka oczywiście. Lecimy robić case battle. Ostatnio duck case'y mnie pokonały. Dzisiaj mam pomysł na odkutkę i robimy odkutkę na tych naklejkowych All-Starach. Najpierw zrobimy sobie 10 All-Starów pod default, taka jest czutka. Ostatnio cały odcinek praktycznie był underdog, ostatnią zrobiłem standardową i ta standardowa, wiecie jak było. Zobaczymy dzisiaj. Dzisiaj nie planuję. Zobaczymy jak stronkę tutaj. Nie planuję czy underdogi, czy standardy. Dzisiaj zobaczymy, co tu będzie się działo. No i najpierw na początku jest dobry start. Myślałem, że ten wjazd jest w sumie więcej warty. To jest 150 zł ten wjazd z 2015, ale to jest foil po prostu. Jak był holo, to może inaczej by to było. Znaczy na pewno by było inaczej. Zobaczymy, czy coś jeszcze nam dołoży. Te naklejki rzadko też widuję. Aha, Liquid Holo Atlanta. 656, ale bardzo ładna naklejka w ogóle. Z Atlanty. Nie wiem, czy tam wszystkie takie są ładne. Ale widzicie, zły początek chyba ty. No to nadgonić to już ciężko jest bardzo. Fnatic Cologne 115, też foila. Jakby to nie były foile, tylko holo. No i dostałem Liquid, ale z Antwerpii. A on dostaje NIP. No ten NIP też jest drogi na pewno. Czyli underdog pierwszy. Dobra, no to zaczynamy z 3400 jednak. Ale mi się wydaje, że pod standard będzie dzisiaj oddawało mimo wszystko. Zrobię chyba te medium case i ultra case i spróbujemy tym się odkuć od razu. Zrobimy to w ten sposób za 1300. Tamta batelka była za 800, więc mam nadzieję, że teraz będzie Gitarson. No proszę, proszę, proszę o odkutkę. Ostatnio już było blisko, byłem blisko 20 koła i troszkę mnie poniosło na tym odcinku. Na streamie jednym i na odcinku. Więc tym razem już będzie szanowane. Tym razem już będzie szanowane, ale odkujmy się, proszę. Na razie leci totalne nic, nie?
Judgment of Anubis. Skaucik podejrzany, ale nie jest drogi. Fever Dream się nazywa, ok. USP Orion, dobra, to jest pierwszy lepszy drop. Nie jest to jakoś, nie są to miliony, ale jest spoko. AWP Phobos za 10 zł też jest super. Dobra, cztery skrzynki. No na razie jeszcze nic ciekawego nie poleciało. Ten 5-7? Już myślałem, bo rzadko go widuję, myślałem, że może być drogi. No on 29 groszy, ty. No i wulkan leci dla oponenta. Wulkan leci dla oponenta, ty. No nie gadaj, że tak mnie dzisiaj chce skasować? AWP Wildfire, ona może być bardzo droga. AWP Wildfire FN 2000 zł jak coś, nie? Poleciała. No nie taka, którą bym chciał, nie taka, którą bym chciał. Dobra, ja myślę, że dzisiaj trzeba liczyć na farta. Dzisiaj trzeba liczyć na farta. A, które to były te case? Już kilka razy je otwierałem. Czekajcie, czekajcie. Revolution case czy nie? Tak, Revolution case. Rapid Fire tryb. Max Balance. Albo 100 otwórzmy. 100 otwórzmy. No i proszę, o jakieś rękawiczki. Kurde. Rękawice, no. No daj. Muszę się jakoś odkuć w taki sposób, ty. Nie, no tu totalnie nic nie leci, nie? Totalnie, ty. Nawet czerwonego jakiegoś, ty. 153 tylko. A pootwieram je ręcznie, te Revolution Case. No ja słyszałem o tych Revolution Case'ach historie piękne. Naprawdę piękne historie słyszałem o tych skrzynkach. Że jednemu widzowi poleciały rękawiczki za 100 koła. Ręcznie nawet to nic nie robi. Tu jest chyba taki sam drop rate jak w skrzynkach tych CS-owych. Chociaż nie wiem, ty, może trochę nawet więcej jest. Dobra, na lightningu. Hop. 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 Nic. Nic. Kolego.
No nic na razie, ty. A ja kurde spamuję, dopóki to nie odda mi kosy. Znaczy rękawiczek. 500. Dobra. Nie dzisiaj chyba jednak. Nie dzisiaj, bo jeszcze muszę skina dla was rozdać. Zaraz nie będę miał na skina. Dobra, lecimy, robimy tak. All stary. I to już jest desperacja moja. Aha, to nawet nie mam w sumie z czego się odbić. All stary na czterech. All stary na czterech. I liczę, że z pierwszej albo drugiej od razu skrzynki mi coś pięknego poleci. O, oddaj, kurde no. Oddaj za odcinek chociaż. Jest NIP. Ale Hellraisers mu leci za 300. Zobacz to. Zobacz to. Zobacz to, drogi widzu, co tu się dzieje. Z ostatniej? No to Liquid ładne było z Atlanty. Bardzo bym prosił o Liquid z Atlanty. Apex. Dobra, może sobie to Apex wiesz gdzie. Dobra, no czas na skin dla was, nie? Czas na skin dla was. Czekajcie, tylko czy mi wystarczy? Nie, na pewno mi wystarczy, jak coś to mam eventowy punkt jeszcze. <laughs> Ile mam? W ekwipunku 69 kasy, ty. Dobra, dzisiaj skin za 5 zł. Nie no, świry już to robimy. Dobra, teraz już coś z tego będzie na pewno. Widzowie, streama dzisiaj nie ma. Stream dopiero będzie w niedzielę wieczorem i rozdajemy w niedzielę wieczorem kosę, przypominam. Coś za 83 zł dzisiaj, no. Jest jak jest. AWP Fever Dream, dawno nie było. Zostawiajcie sub, like, comment, wbijajcie na streama, na Kika oczywiście, wieczorem w niedzielę. Tam się słyszymy, tam rozdajemy sztylety cienia chyba ultrafiolet, z tego co pamiętam. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!